Hymn o zachodzie słońca na morzu: Smutno mi, Boże. Dla mnie na zachodzie rozlałeś tęczę blasków promienistą, przede mną gasisz w lazurowej wodzie gwiazdę ognistą, choć mi tak niebo Ty złocisz i morze smutno mi, Boże. Jak puste kłosy z podniesioną głową stoję rozkoszy próżen i dosytu. Dla obcych ludzi mam twarz jednakową, ciszę błękitu, ale przed Tobą głąb serca otworzę. Smutno mi, Boże! Jako na matki odejście się żali mała dziecina, tak ja płaczu bliski, Patrząc na słońce, co mi rzuca z fali i ostatnie błyski, Choć wiem, że jutro błyśnie nowe zorze, Smutno mi Boże. Dzisiaj na wielkiem morzu obłąkany Sto mil od brzegu i sto mil przed brzegiem Widziałem lotne w powietrzu bociany długim szeregiem, żem je znał kiedyś na Polskim Ugorze smutno mi Boże, żem często dumał nad mogiłą ludzi, żem nie znał prawie rodzinnego domu, żem był jak pielgrzym, co się w drodze trudzi przy blaskach gromu. Że nie wiem, gdzie się w mogiłę położę. Smutno mi, Boże, Ty będziesz widział moje białe kości w straż nieoddane kolumnowym czołom, ale jest jako człowiek, co zazdrości mogił popiołom. Więc, że nieznane gotujesz miłoże, smutno mi, Boże. Kazano w kraju niewinnej dziecinie modlić się za mnie co dzień, a ja przecie wiem, że mój okręt nie do kraju płynie, płynąc po świecie. Więc że modlitwa dziecka nic nie może. Smutno mi, Boże. Na tęcze blasków, którą tak ogromnie anieli Twoi w niebie rozpostarli. Nowi gdzieś ludzie w sto lat będą po mnie patrzący marli, nim się przed moją nicością ukorzę. Smutno mi, Boże.